Dziecko po pierwszych urodzinach już dużo chętniej wchodzi w interakcję z pokazywaniem paluszkiem i pokazuje nam, gdzie są owoce, gdzie jest banan, gdzie jest jabłko. Oczywiście pytamy o konkretne owoce, bo pojęcie owoce i warzywa jest bardzo szerokie i dla dziecka w tym wieku nie będzie ono jednoznaczne. Pamiętajcie o tym, że okres od pierwszych do drugich urodzin to czas, kiedy nasze dzieci zaczynają chodzić i biegać, a to wiąże się z tym, że coraz sprawniej się <laughs> przemieszczają i szybciej nam uciekają. To jest normalne, że dzieci będą przeglądały jedną stronę i uciekały, a z każdym kolejnym tygodniem będą stopniowo uczyły się z nami czytać kolejnych stron naszych książeczek. To nie jest nic złego, że dziecko traci zainteresowanie i ucieka, bo czas koncentracji dzieci jest bardzo krótki i musimy wychwytywać te chwile, które jesteśmy w stanie wykorzystać w 100%, żebyśmy mogli wspomagać rozwój ich mowy.
O, rozciągamy się, tak? Telefon robi dryń, dryń. Jak się robi halo, halo? Halo, halo zrobisz? Nie, idziesz spać, tak? Patrz, co my tu dalej mamy? Pokażesz mi, gdzie jest masło? Gdzie jest masło? Gdzie jest masełko? Tu jest masło, bardzo ładnie. A krzesło widzisz na obrazku? Jest krzesło, tak, na nim się siedzi. A dzidzia je? Gdzie dzidzia je? Bobo je? Tak, jest Bibuś. Bibuś je, robi mniam, mniam, mniam. Jak się robi mniam, mniam, mniam? Mniam, mniam, mniam.
Dziecko powyżej pierwszego roku to możemy już tutaj wprowadzać bardzo dużo prostych wyrazów, na przykład pies, mama, tata, ale również na przykład tutaj mamy kot, ptak. Pamiętajcie o tym, żeby nie zdrabniać. Z tymi zdrobnieniami musimy bardzo, bardzo podchodzić rozsądnie. O ile piesek i kotek specjalnie nam w niczym nie przeszkadzają, tak już owieczka czy samochodzik dosyć sporo utrudnia. O ile łatwiej jest powiedzieć auto niż samochodzik.
Gdzie jest mama? Jesteśmy teraz w łazience, tak? Jest mama. Mama tutaj sobie czesze włosy. Jak się czesze włosy? Czeszemy włosy? Bubble, tak, tak. Bańki mówimy po angielsku, tak? Bubble. Jest tutaj króliczek. Jak robi króliczek? Jak robi króliczek? Kicki. A tu jest jeżyk, tak? A są gdzieś jabłuszka? Ja tu gdzieś widzę jabłka.
Tu, pięknie. A hej, hej robi pan? Jak się robi hej, hej? Hej, hej, super. Tu jest samolot. A papa jak się robi? Patrz, dzidzia robi papa. Zrobimy jej papa. Jak się robi papa? Papa, bardzo ładnie. A tutaj jedzie pan na rowerze, tak? I robi dzyń, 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 dzyń. Siu, robi samolot, tak.
Powoli możemy zacząć pytać o czynności. Bliżej drugich urodzin zaczynamy wprowadzać rzeczywiście pytania o czynności, pytania o czasowniki, ponieważ dziecko dwuletnie ma zacząć budować proste zdania.